Na dalekim wschodzie Unii Europejskiej.
Po prawej stronie Wisły.
Na siedmiu wzgórzach w dolinie rzek Czechówki i Bystrzycy.
Zaczyna się nasza niespełna półroczna historia.
Artur, there is the mission. Gosia, jest misja!
Jest misja! Hurra! Lubelscy coachowie, jest misja!
Jest misja! Hurra!
Akcja.
Świeżość.
Różnorodność.
Wschodnia gościnność.
Stały rozwój.
Pasja tworzenia.
Profesjonalizm.
Etyka.
Lubelski Oddział ICF.
Oddział ICF.